Cześć, witajcie, tutaj Olga Bielska. Dziś chcę Wam zaprezentować najnowszą kolekcję od Craft&You Design. Wspaniałe papiery, akurat adekwatne do sytuacji, jaką obecnie mamy, czyli kolekcja Stay at Home. Mamy tutaj zarówno mały bloczek, jak i dużą kolekcję papierów plus wycinanki. Myślę, że prezentację najłatwiej będzie przeprowadzić właśnie na papierach z tej dużej kolekcji. Całość kolekcji jest bardzo kolorowa, są piękne grafiki, lalki szczególnie bardzo mi się podobają w różnych okolicznościach. Tu jest na przykład na fotelu, czyta książkę. Tutaj jest dziewczyna, dopiero się obudziła, pije poranną kawę. Bardzo fajne grafiki pojawiają się zarówno w dużych bloczkach, jak i w małych. I szczególnie jest ich dużo też na tych arkuszach do wycinania. Tutaj mamy taką żółto-różową kratkę. Papiery są podwójne oczywiście, więc każdy arkusz jest dwa razy. Tutaj mamy takie zabawne właśnie grafiki pielęgniarek i lekarzy. To też bardzo pomysłowe. Takie z poczuciem humoru. A druga strona to są takie małe, kolorowe koronawirusy. Jak widzicie, świetny wzorek, bardzo mi się podoba. Kolejny papier na żółtym tle. Tutaj mamy dziewczyny w oknie z kotem, a tutaj na kanapie dziewczyna sobie podjada donaty i pije kawkę. Bardzo fajna kolekcja, naprawdę. Tu mamy kratkę taką niebiesko-miętowo-białą. Znaczy bardziej to chyba fioletowy jest. Fioletowo-miętowo-białą.
Kolejny papier również z pielęgniarkami, tym razem na czerwonym tle. I tu mamy też śliczne miętowe tło, takie chlapnięcia akwarelowe. Tutaj znowu dziewczyna w oknie i dwie dziewczyny na kanapie. W fajnej aranżacji właśnie napisy Stay at Home. Tło jest takie szaro, delikatnie w zieleń wpadające. A druga strona również kratka, tym razem żółto-różowa. Także widzicie, to nie tylko na okazję właśnie koronawirusa, ale również różnego rodzaju podziękowania, czy dla lekarzy, czy dla pielęgniarek, niekoniecznie związane właśnie z koronawirusem, chociaż przyznajcie, że te koronawirusy są po prostu fantastyczne. Tutaj akurat w większym rozmiarze, ale również fajne karteczki, jeśli chodzi o taki styl młodzieżowy, gdzie te dziewczyny naprawdę będą świetnie się spisywały nie tylko na kartkach, ale na przykład w pamiętnikach dla dziewczyn. I tutaj również koronawirusy. Mniejszy bloczek to już tak szybciutko, bo to jest prawie to samo właściwie co w dużej kolekcji. Tu mamy właśnie te koronawirusy, które Wam pokazywałam. Tutaj jest ten bloczek z pielęgniarkami i lekarzami. Mamy kratkę, bo tu są jednostronne te w bloczku 15 na 15 papiery są jednostronne. Tu miętowy piękny. Tu znowu lekarze. Kratka. Tutaj znowu dziewczyny. Małe koronawirusy. I kolejny teraz na czerwonym tle. Kratka. I tutaj ten z tymi dziewczynami. I to tak jak widzicie, wszystko analogicznie jest do tej dużej kolekcji. Z tym, że tamte papiery były dwustronne i duże, a tutaj mamy jednostronne i bloczek 15 na 15. Są oczywiście jeszcze piękne, piękne wycinanki, po prostu fantastyczne. Zobaczcie, tutaj mamy te koronawirusy, termometr, maseczki, mamy mydło różnego rodzaju. Właśnie nawet są niepokolorowane do samodzielnego, na przykład promarkerami pomalować można, czy też kredkami akwarelowymi. Zresztą co kto tam lubi, to maluje. Tutaj mamy napisy i również takie elementy do samodzielnego pokolorowania. Różne napisy typu zostań w domu, dziękuję, bądź bezpieczny i takie różne inne w języku angielskim.
I to chyba najbardziej mi się podoba, najbardziej fantastyczny papier z tej całej kolekcji, czyli te grafiki. Zobaczcie, one są po prostu cudowne i one są bardzo uniwersalne, nie tylko właśnie do tej kolekcji, ale również można je połączyć z innymi papierami. Zobaczcie, jakie one są fantastyczne. Tutaj mamy na kanapie, w oknie, tutaj tak jak pokazywałam z tym pączkiem, tutaj dziewczyna gra na gitarze, na fotelu, tu z maszyną krawiecką, tutaj <laughs> dziewczyna całkiem zaszyła się w czytelniu, zasłoniła ją książka całkowicie, tutaj z tą kawą i ze szczoteczką do zębów, z kotkiem i również dziewczyna na parapecie. No po prostu cudowne są te grafiki, papiery też mi się bardzo podobają i dlatego chciałabym też Was zaprosić, taką mam niespodziankę, na Facebook Live, na warsztaty nieodpłatne, które się odbędą 24 maja o godzinie 20 na fanpage'u sklepu Scrap Pasja i tego dnia wykonam właśnie z tej kolekcji takie dwie karteczki. Pierwsza karteczka jest właśnie podziękowanie dla pielęgniarek czy też lekarzy właśnie z tej okazji, że pomagają nam walczyć tutaj z tą pandemią. Tu mamy, widzicie, w tle koronawirusy, więc tu jest akurat konkretnie kartka skierowana typowo właśnie w tematyce koronawirusa. Natomiast jeżeli użyjemy innego tła i nie będziemy wykorzystywać tych grafik z koronawirusami, może to po prostu być kartka z podziękowaniem dla lekarza, niekoniecznie właśnie związana z pandemią. A druga kartka to jest taka coś w rodzaju pocieszenia, coś dodania otuchy dla tych, którzy może są na kwarantannie albo z jakiegoś innego powodu też nie mogą wychodzić z domu. Dlatego tu jest też w tematyce koronawirusa, ale niekoniecznie. Wszystko zależy od tego, jakiego użyjemy tła. Jeżeli użyjemy na przykład tła właśnie jakiegoś innego i tych koronawirusów, to równie dobrze może to być karteczka na inną okazję. Także zobaczcie, jak fantastycznie można wykorzystać te grafiki, które są właśnie w tej kolekcji. I jeżeli Wam się papiery podobają, jeżeli Wam się karteczki podobają, to zachęcam do zakupu. Musicie sobie przygotować dużą i małą kolekcję papierów, plus oczywiście te dodatki do wycinania. I wtedy będziecie w stanie wykonać razem ze mną właśnie takie oto dwie karteczki. Zachęcam serdecznie, a dziś żegnam się już z Wami. Cześć!